Teraz idę po Michalczewskiego, potem jeszcze ogram kostkę Piotrusia i zakończam, zawieszam rakietę na kołku do przygotowań do mojej walki w maju, czerwcu.
Może ty byś kiedyś zawalczył z Patrykiem?
Ja nie mam z tym żadnego problemu, ale tylko w Federacji KSW. To pamiętajcie, ja jestem zawodnikiem KSW, do tego <laughs> dla mnie nie ma najmniejszego problemu. Cieszę się, bo wyjaśnił, kogo miał wyjaśnić, sponiewierał jak...
Kamil Heppen, kanał Koloseum. Jesteśmy z Arturem Szpilką po wielkim rewanżu z Andrzejem Kostyrą. No i faktycznie to był bardzo udany rewanż, bo wynik 6-0, 6-2. Wcześniej było 6-1 i 7-5, z tego co pamiętam, tylko w drugą stronę, bo teraz to Artur Szpilka wygrał. Jak wrażenia po tym rewanżu?
No, bardzo się cieszę, ponieważ przede wszystkim tenis w moim przypadku to nie jest jakiś długi czas. Jestem też po operacji kręgosłupa, już jest wszystko świetnie, dlatego też się cieszę, bo mogę grać, mogę dobiegać do piłek, to sprawiało mi wcześniej problemy. No i do tego dostałem lekcję pokory od pana Andrzeja, wydawało mi się, że wiek tutaj zrobi różnicę, a tutaj jednak w tenisie to tak nie działa. Dzisiaj podogrywaliśmy, uczyliśmy się też z Filipem, z moim trenerem, tutaj troszeczkę pograliśmy i widać, że jest duża poprawa. Teraz idę po Michalczewskiego, potem jeszcze ogram kostkę Piotrusia i zakończam, zawieszam rakietę na kołku do przygotowań do mojej walki w maju, czerwcu.
Ten rewanż przyszedł też kilka dni po trudnym meczu z panem Marcinem Dańcem, więc tutaj chyba było troszeczkę inaczej.
O, a właśnie jeszcze a propos Marcina Dańca. Z Marcinem Dańcem jest na razie remis, bo zagraliśmy dwa sety. Jeden też był tiebreak, przegrałem, drugim było 2-2 i Marcin się śpieszył na swój występ i zdecydowaliśmy, że trzeci gem będzie decydujący, to będzie jako set. Obopólnie tak się zdecydowaliśmy, więc nie było, że ktoś tak zdecydował. Wygrałem, więc jest 1-1 i czekamy na decydujący rewanż, bo Marcin naprawdę gra bardzo dobrze.
Ale teraz to najważniejsze starcie, o którym mówi pół Polski przynajmniej, czyli
Wiesz, ile osób do mnie pisze, że chciałoby przyjść. Darek też mówi, że właśnie dzwonił i mówił, że kurczę, wiesz, że przychodzą, a nie mamy gdzie pomieścić, bo to jest inny kort. Tutaj byłoby gdzie pomieścić, bo nawet tam u góry byliby ludzie, ale rewanż będzie w Warszawie, tak ustaliliśmy, także spokojnie, Darku, przyjdą ludzie, przyjdą kibice, będziemy grali tutaj.
inicjatywa szczytna, więc...
Ale najważniejsze, jest bardzo fajna inicjatywa, ponieważ przegrany płaci 5000 do dzieci z domu dziecka. Dużo sponsorów się odezwało z rakietami, będą wylicytowane, będą też nagrody dla tych, co licytują. Jest zbiórka na ten dom dziecka. Ja też dołożę wszelkich starań, żeby to nie było tylko tak, że te pieniądze pójdą na dom dziecka do ośrodka, tylko że zostaną autentycznie zakupione z tych pieniędzy dresy, ciuchy dla chłopaków, dla dzieciaków, dla dziewczyn. I zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby właśnie tak było.
No i też widać, że na poważnie podchodzicie do tematu, bo byłem na tym pierwszym meczu z panem Andrzejem Kostyrą, byłem teraz na rewanżu. Widać ogromny progres, coraz bliżej jest to starcie. Chyba sam po sobie czujesz, że poszedłeś w górę z tym poziomem tenisowym.
Nie no, to chyba widzisz, sam przyszłeś i mówisz, kurczę, jak to możliwe? Ja mówię, no tak to możliwe, że codziennie tu przychodziłem i grałem. Nawet jak nie grałem, bo nie miałem z kim, to przychodziłem tu i godzinę serwowałem. Chyba widziałeś różnicę w serwie, tak?
Także to jest mój atut. Ja też jestem takim człowiekiem, że jak się za coś biorę, to zawsze na 100%, nigdy na pół gwizdka. Więc zawiesiłem na chwilę karierę MMA, ale od 25 stycznia, dokładnie, no jeszcze w styczniu, w lutym, jak wracam z wakacji, zagram z Kostką i Piotrkiem, ale to można powiedzieć w jeden dzień załatwimy. Zawieszam rakietę na koku, zamieniam się w zawodnika MMA i przygotowuję się do bardzo ciężkiej walki w MMA.
No właśnie, bo powiedziałeś, że zawiesisz tę karierę tenisową. Arkadiusz Wrzosek wygrał na niedawnej gali KSW 90 bardzo szybko w main evencie. Otwarcie też zaprosił cię do walki, tak? Pozdrowił cię, mówiąc, że to nie jest wyzwanie, ale i ty już wcześniej mówiłeś o tym, że...
Że to nie jest wyzwanie do walki, że wyzywa, tak?
Tak.
Nie, bo mieliśmy, nie oszukujmy się, no mieliśmy dwa razy walczyć ze sobą. Niestety mój kręgosłup było jak było. Całe szczęście za drugim razem nie ogłosili, byliśmy po wstępnym słowie, że walczymy. Kostka przyjechał, tydzień treningów, a mi znowu się to odnowiło, poszedłem się zoperować. Dzięki Mamedowi, który dał mi numer do profesora Kunerta, umówiłem się, który operował też kręgosłup Mameda. No i całe szczęście dzisiaj jestem, nic mnie nie boli, widzisz jak biegam, stary, to jest w ogóle niemożliwe. W sensie niemożliwe, to jest nie do porównania z tego, co było na przykład przed panem Andrzejem, a ja byłem przed operacją, nie wiem, czy pamiętasz, wtedy z panem Andrzejem. To ja dzisiaj buch, buch, dobiegam, nic mnie nie boli, nic nie szczypie, także z pełną świadomością, z pełnym zdrowiem będę mógł się przygotować do walki z Arkiem i cieszę się, że ta walka dojdzie teraz, a nie wcześniej, ponieważ wcześniej nie byłbym gotowy, żeby w 100% móc się przygotować w płaszczyźnie MMA, bo w kickboxingu, w boksie gdzieś mi to nie przeszkadzało, ale jak dochodziło do parteru, to mi przeszkadzało, a teraz robiłem już i nic nie czuję, więc bardzo się z tego cieszę.
Poruszyłeś już tutaj imię i nazwisko Mameda Chalidowa, no bo kiedy ty będziesz zaczynał te przygotowania zapewne do tej walki z Arkadiuszem Wrzoskiem, no to Mamed Khalidov, Tomasz Adamek, to już się będzie działo w Gliwicach, XTB KSW Epic. Jak twoje przewidywania przed tą walką?
Ja już mówiłem wielokrotnie, będzie to pewnie zaskoczenie dla wielu ludzi, ale nie można przede wszystkim wykluczać zwycięstwa Mameda. Ja go nie wykluczam, nawet delikatnie jestem za tym, że to on zwycięży to starcie, a jak nie zwycięży, to na pewno będzie to bardzo wyrównane starcie i już to będzie zwycięstwo dla Mameda z racji tego, że walczy z pełnoprawnym mistrzem świata, zawodnikiem, który spędził w ringu całe swoje życie, a walczą w klatce, walczą tam, gdzie nie ma kornerów, łatwo stamtąd wyjść, do tego to jest zupełnie coś innego i walczy z zawodnikiem nieprzewidywalnym. To nie jest tak, że wychodzi Mamed, który stoi za podwójną gardą, cofa się jak idziesz na niego, albo on wywiera presję. Tak nie możesz przewidzieć. Po Mamedzie są walki zawsze niejednolite, to zawsze wygląda, on zawsze coś wyczaruje z niczego, prawda? Tak na przestrzeni lat możemy zdefiniować styl Mameda, nieprzewidywalność. A po Tomku możemy się i jakichś rzeczy spodziewać, tym bardziej w ringu przez tyle lat. Ja na przykład walcząc z nim i z trenerem Fiodorem studiowaliśmy jedną walkę, zostawię sobie ją dla siebie. Studiowaliśmy cały czas, analizowaliśmy i gdzieś podobnie, wiadomo, nie mam takiego samego stylu, a gdzieś podobnie walczyłem właśnie z Tomkiem. To było lat temu naście, a chyba 9 czy 10, nie? A teraz walczą, ta różnica wieku. Oczywiście dadzą dobrą walkę, kibicuję panom, bo naprawdę to będzie fajne zestawienie. Walka Ngannou z Furym pokazała, że ho, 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 że tutaj naprawdę emocje będą na najwyższym poziomie. Jeżeli mamy czegoś chcieć, to ja właśnie bardzo chcę zobaczyć taką walkę. Kozak w MMA, kozak w boksie, legenda w boksie, legenda w MMA. Po naszym polskim podwórku walczą razem w jednej dyscyplinie. Pięknie.
Sięgamy trochę do początków KSW, tak? Kiedy to właśnie była taka konfrontacja różnych stylów. Mówiłeś o tej nieprzewidywalności Mameda, ale jednak będzie trochę ograniczony regułami bokserskimi, no bo nie będzie mógł używać, nie wiem, łokci, backfistów, kopnięć, tak? Tylko to się wszystko rozegra po prostu w dużych rękawicach.
Oczywiście, tylko jeszcze raz Ci mówiłem, jak na początku zaznaczałem, to nie jest zawodnik schematyczny. Nie wyjdzie za podwójną gardą, nie będzie boksował, on będzie cały czas robił swoje, tylko w dużych rękawicach i na pięści, więc to też potrafi, widziałem wielokrotnie, bo sam sparowałem z Mamedem, walczyłem z Tomkiem i to też nie jest tak, że ja uważam, że Adamek jest dużym faworytem. Uważam, że jest nawet nie faworytem to za dużo powiedziane. Na papierze faworytem jest Tomasz Adamek, nie ma tu w ogóle się z czym jak kłócić, ale uważam, że bardzo duża szansa jest, że Mamed może wygrać tą walkę i wcale bym się po tym nie zdziwił. Z wielu względów. Zostawię dla siebie, bo gdzieś tak mówię, sobie tam analizuję cicho, ale naprawdę będzie fajna walka.
Może przyjdzie jeszcze pora, że zdradzisz te swoje analizy tak bardziej.
Nie, nie zdradzę. Do samej walki nie zdradzę. Jak już wyjdą do klatki, to może.
Może po wszystkim. Ostatni wątek, który chciałem z tobą poruszyć, to jest temat freak fightów, w których uczestniczyłeś, bo teraz nie wiem, czy masz zdanie na temat na przykład Wielkiego Bu, który stał się taką pozytywną postacią, ma teraz duże grono fanów i gdzieś tam powoli się przewijają nawet głosy, że może ty byś kiedyś zawalczył z Patrykiem.
Kurczę. Ja nie mam z tym żadnego problemu, ale tylko w Federacji KSW. To pamiętajcie, ja jestem zawodnikiem KSW. Do tego <laughs> dla mnie nie ma najmniejszego problemu. Cieszę się, bo wyjaśnił, kogo miał wyjaśnić, sponiewierał jak trzeba było sponiewierać. Szkoda też było w mojej walce to, że trener kazał mi się cofać i wystrzelać. No i wyszło jak wyszło, 40 sekund, nieważne. On zrobił robotę, no, zrobił wcześniej Daniel Omielańczuk, myślę, że już mamy wyjaśnionego gościa. I tyle, wiesz, ja to nie jest mój świat, o tak ci powiem. Ja już tam nawet jak byłem, zarobiłem za to przecież też pieniądze, to mówiłem autentycznie, panowie, to nie jest mój świat. Bardzo źle się tam czuję, ale nie mogę też pluć na to, bo dali mi zarobić i to też nie jest, ale jeżeli mam być szczery, jestem po słowie, na razie mnie tam nie zobaczycie.
Ale widziałeś, że teraz Wielki Bu jeszcze będzie kontynuował tę sagę z rodziną Załęckich, bo zawalczy z ojcem Denisem.
No tak, tak, tylko że Denis, nie Denis, tylko Dawid Przynajmniej na papierze wygląda na takiego bardziej, no na przykład, że wychodzi i walczy, nie? Nie, nie wiadomo, z Tomkiem Sararą też, ale Tomek Sarara to jest gladiator, to jest, wiesz, to jest mistrz kickboxingu, więc ja też...
Nawet ostatnio to pokazał, tak?
Tak, dlatego tutaj się nie dziwię. No, zobaczymy, no tak jak mówię, jestem też ciekaw, jak to będzie wyglądać, ponieważ no te kilogramy robią różnicę. To nie jest tak, że Wielki Bu nie umie walczyć, bo on umie walczyć, ale to są kilogramy. Dawid chyba waży 100 kilo, nawet niecałe, to wiesz, to jest bardzo dużo, nie? Więc zobaczymy, niech się walczą, niech się biją. Ja wam powiem, mnie to nie bardzo interesuje. Ja kibicuję zawsze, jak moi walczą, mówię o Danielu, o Mielańczuku, bo on tam walczy, jak ktoś ode mnie, zawsze bardzo kibicuję, a tak, to ja tego w ogóle nie oglądam.
No tak, ale teraz będzie się można skupić na twoim starciu tenisowym z Dariuszem Michalczewskim, który już niedługo, na razie w tenisowej formie Artur Szpilka. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam i co? Najlepszego.
Dobra, dzięki Artur.